Kruszek, okruszek. A bumba. Bumbulinda. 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 Gdzie masz te nóżki? Gdzie te nóżki tutaj? Gdzie mi te paluszki tu dajesz? Gdzie mi dajesz te paluszki? Bumbulinda. Bumbulinda, mały mój. Kruszku. Kruszku. Kto te nóżki tutaj tak kopie? Takie małe nóżki. Takie małe stópki. Pokaż mi te małe stópki. Gdzie są te małe stópki? Gdzie kogo są takie malutkie, spocone, śmierdzące stupiczki? Kogo takie śmierdziuchy tu są? Kogo są takie śmierdziuszki? Kacperka małego? Małego Kacperka? Śmierdziuszki? No tak, małe śmierdziuszki. Kruszek, okruszek mały, nerwusek. Mały nerwusek jesteś. Jesteś mały niedźwiadek nerwusek. Naprawdę. Mały nerwusek. Kruszek, okruszek. Kruszek, okruszek. Jest ty mój niedźwiedziu mały. Ty mój mały niedźwiedziu. <laughs> Grubasek mały, śliczny. Buziaczek. Mały buziaczek mój. Mały ryjek śliczny. Mały śliczny ryjek. No popatrz, jaki mały śliczny ryjek. Mały śliczny ryjek. Mały śliczny ryjek. Aga. No, no aga. Agusia, Agusia. No ślicznie. Co mi opowiadasz? Co się wydarzyło takiego wielkiego? Aha. Ojejkuś. Ojejkuś. Gdzieś się wybierasz tymi stópkami małymi? Gdzieś idziesz? Gdzie te małe stópki? O matko jedyna. O matko jedyna. Ojejkuś.
Agu, agu, agusiu, gogusiu mój, agu. Agu. Jest ty mój niedźwiedziu. Jest, abu, a bum, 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 bum. Brum, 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 bum, abu. A bum. Brum, brum. Ojejkuś, no. Niedźwiedź. Mały misiu. Mały misiu. No tak, mały misiu jest. Mały misiu. Mały, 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 mały misiu. Mały misiu. No tak. Słońce na niebie moje. Moje słońce na niebie. Mój śli-, śliczny mój. Agusiu, kruszyna. Ago. Babu, kruszynka. Okruszek. O tak. No tak. Ty mruczku mój. Ty mój mruczusiu. Ty mój mruczusiu śliczny. No tak. Ojejku, sam biegnie szybko, szybko biegnę. Bardzo szybko biegnę. Bardzo szybko biegnę. No właśnie. Bardzo szybko biegnę. Ojej. Tak. Tak. O. A to pier-, pierdoło mała. Ty moja pier-, małe pierdoło moje, to pierdółko małe mój. Mój pierdółku, dawaj tą nogę. Dawaj tą nogę szybko, szybko, szybko. Dawaj tą nogę, dawaj, dawaj, dawaj. Zimne stopy. Ktoś ma zimne stopy. Ubieramy skarpetki? Hmm? Ubieramy skarpetki? Misiek? No, ty moje słońce moje. Moje słoneczko. Moje słoneczko. Ojej, no nagadaj się, nagadaj. Nagadaj się. No, okej, kończymy.